Dzień dobry w niedzielę. Chyba dzisiaj osiemnasta, godzina dziewiąta czy dziesiąta. O, Ewę tam widać. Śniegu tyle zostało i nie stopniało już dalej. Mróz minus trzynaście było rano. A ja jadę do autohandlu, tak z nudów. Poćwiczyłem. E, swoje trzysta pięćdziesiąt pompek zrobiłem. Popatrzmy, co tu się zadziało. Nic, wszystko w porządku. E, patrzę, czy myszonów nie ma. Jakaś myszka przychodzi tutaj. I co? Po, poćwiczyłem. E, z ciężarkami troszkę. Później sobie spacer, kółko zrobię albo marszobieg jakiś, e, wiecie, kilometrów tam z pięć. No i co? Aha. Tutaj jest ok. E, to taki szronik, to będzie dobrze do, do skrobania. No i co? I nic więcej, no. Zleceń na razie nie ma. Taki jest bezruch trochę. Automatyzacja. Dobra, odpalimy Cadillaca, zobaczymy, jak po takim mrozie, w takim mrozie. Eee, dobra, żeby bez cięć. Gdzie mam kluczyki? Tutaj. Zobaczymy. Tararara, ile jest? Minus sześć i pół. Nie ruszajcie się. Uwaga. Akumulator nie wiem ile ma lat. No, zamarzł. Ale działa. Oś ty. Dobra. A diesel jak jest sprawny, to i odpali, nie? Tak pół szyby zamarzło, widzicie, gdzieś mi zwiało tą taką, tu mam folię taką alufox kawałek i niestety gdzieś mi zwiało i przysypało śniegiem i nie wiem gdzie to jest. No ale cóż. Dobra, gratów full do roboty. W poniedziałek mam, jutro mam takie drobne zajęcie. Chwileczkę, niech się pogrzeje. Jutro mam to zlecenie dokończyć, wiecie, zasilacz kupić do LEDów, plus muszę tą głowicę termostatyczną R T D kupić, taką Danfossa, stary typ zaworu. Tam jest, okazało się, no i poprzednio miałem złą kupioną. No i tyle. Dobra, trzeba tą szybę od, od, odskrobać, nie? Jakoś. A, wiecie czym ja odskrobywuję? O, nie mam skrobaczki fabrycznej, ale ostatnio używam Takiego wyciętego drewienka. O, pokażę wam. No dobra, widzieliście, nie? No dobra. Poskrobane. Jedziemy, za długo nie ma co grzać, jak to mówią fachowcy. Że to nic nie daje, trzeba jechać i wtedy się zagrzeje samochód. Co, jeszcze brykiet muszę gdzieś na stacji benzynowej zakupić, bo jakoś tak nie kupiłem dziesięciu sztuk naraz, bo w Castoramie nie było w piątek, czy w sobotę byłem. W piątek chyba. Więc muszę kupić gdzieś tam chociaż dwie paczuszki. Teoretycznie na dzisiaj powinno wystarczyć, ale jeszcze jest poniedziałek, a w poniedziałek dopiero się ruszę stąd tak do Trójmiasta, nie? Czy tam do marketu jakiegoś, żeby większą ilość kupić. Dobra, jedziemy. No i zobaczcie, piękna pogoda, niedziela. Minus sześć, to już wiecie. Szkoda jechać w sumie. <laughs> Iść gdzieś w las powinienem. Ale dobra, taki już plan jest to. Jadę do autohandlu, nie wiem po co, bo mam takie, wiecie, chęci, z, być może z nudów, Cadillaca sprzedać, kupić coś innego, nie? Także tak, tak się czaję, nie wiem, co wy na to. No Cadillac dobry samochód, no nie pali dużo yy, i tak dalej. Nie wiem, czy go zostawić i tam, wiecie, na przykład olej, teraz mam do wymiany olej, gdzie, gdzie to jest? Jest, stoi olej, nie? Filtry i tak dalej. Pewnie to i tak zrobię. Ale tak bym już zmienił samochód, bo to jest trzeci rok już, jak ten Cadillac jeździ. I tak człowiek ma chęć, wiecie, z, z, na zmiany, no bardziej niż tam z jakiejś przyczyny. Eee, No, także takie tam rozkminy. Zobaczcie, jak droga zaszroniona. A i co jeszcze? Mam taki zwyczaj, że nie uruchamiam ogrzewania niestety w samochodzie, dopóty, dopóki zimą oczywiście, <laughs> taką mroźną, dopóki tutaj silnik nie osiągnie dziewięćdziesięciu jednak, nie? Czy tam płyn chłodzący. Bo, no, bo nie zabieram mu jakby ciepła, niech sobie dogrzeje się silnik, a dopiero na końcu ja, nie jest tak źle. Można wytrzymać te kilka kilometrów, bo to tak jest jakieś pięć, może do dziesięciu, no pięć kilometrów. Tyle się grzeje silnik Cadillaca, nie? I Cadillaczek ładnie, płynnie śmiga. dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy jest przejechane. I ma fajne wyposażenie, nie psujące się, Korbotronik, ale za to ma psującą się klimatyzację. W sensie oczywiście tutaj jest sprawna, jeszcze się nie popsuła. No i, i tyle z wyposażenia. No, bliżej Trójmiasta to i mróz większy, proszę. Zalejemy go troszeczkę paliwem, zbiornik, żeby, no wiecie, na mrozy jednak y, chyba mieć lepiej więcej w zbiorniku niż mniej w razie W, nie? Dobra, B P słynne, kamień. Kamień, kamień, trasa kaszubska. O, sprzątnęli, nie? Rozpuściło się samo. Ostatnio, czyli tak z miesiąc temu, ręczny, w sensie zaciski były zrobione, jeden był wymieniony i piasty wcześniej, także przy kołach pełen serwis był zrobiony, wiecie. Teraz ładnie odpuszcza wszystko, bo się blokowało koło któreś tam. I tam zacisk został wymieniony, reszta była porządnie wyczyszczona, posmarowana tam gdzie trzeba. I tyle. Działa dobrze. Od już miesiąca. Akurat ta klapka jest dobrym rozwiązaniem, bo nie zamarza w razie W. Dawać tutaj diesla. O, za stówkę wlejemy, nie? pięć dziewięćdziesiąt dziewięć niezmiennie. Idziemy płacić. Co tu mamy? I Cadillac w chlorku magnezu. Biały cały. Wow.
Ach, panie, jedziemy dalej. Powiem wam, że y, potestowałem wszystko tym skanerem swoim i kurczę, jest u mnie bardzo dobrze ze wszystkim. Y, jedynie mankamentem malutkim, ale chyba do ogarnięcia tanim kosztem jest poszarpywanie jakby, ale tylko na zimnym jakby, tak? Więc y, trzeba sprawdzić przepływkę, wyczyścić ewentualnie E G R, no i filtr paliwa wymienić y, jakby tutaj w pierwszej kolejności, bo wtryskiwacze, wszystkie inne tutaj parametry dałem sztucznej do oczywiście odczytania. Nagrywałem na bieżąco tutaj ekran, wiecie, czujniki dane na żywo na przykład, nie? Eee, I tak dalej. No, teraz silnik zgasiłem, więc nie chodzi. Ładnie wszystko zinterpretował mi i kurde, no bajer. Także yy, w bardzo dobrym te- stanie technicznym jest Cadillac. Idę do, bo jestem tutaj pod autohandlem, Bojano, Marcello. Popatrzę złomki różne. Także cieszę się. Żeby była pogoda lepsza, to bym już maseczkę otwierał i tam grzebał, odkręcał, czyścił w benzynie, tam E G R-y i klapy i inne pierdoły, nie? Trzeba czekać, a to jest mróz. No idziemy patrzeć tutaj różne samochodziki. O, ta korolka. Wczoraj siedziałem w niej. Nie no kurde, normalnie samochody do robienia na podwórko i robić, panie, cacuszko. Tu mają omody. Nawet takie Sirocco stare jest, zobaczcie. No i te raptorki tutaj ładnie oni malują. To mi się podoba, muszę maskę pomalować chyba w Cadillacu, bo ma takie tutaj wżerki. No dobra, pochodziłem. Fajne te graty, ale tak, na początku tego filmu chyba e, miałem wątpliwości, nie wątpliwości, tylko chęci jakby tutaj sprzedania Cadillaca. Ale po tych wszystkich pomiarach, które wykonałem tutaj pod żabką e, i sprawdzeniu, wiecie, stanu technicznego, bo tą aplikację uruchomiłem ten skaner dopiero po długim czasie, że tak powiem, bo go nie używałem jeszcze w Cadillacu.
No stwierdzam, że kurde, w tak dobrym stanie technicznym samochód nie ma sensu go pchać, bo każdy używany to znowu niespodzianki, nie? E, chociaż chciałem benzynę. I tak się waham. Inaczej. To wszystko dzieje się z nudów, ponieważ nie ma za bardzo co robić. I człowiek by coś pogrzebał. Pogoda przeszkadza. E, I chyba zostanę przy tym, że kupię, jak będą finanse pozwalały, jakiś samochód taki do dwóch tysięcy, tak jak mówiłem kiedyś, i sobie podłubię przy nim. No. I to będzie dobre rozwiązanie, a Cadillac jeszcze zostanie ze mną. A propos, tutaj widzicie, takie były pryszczyki, ja je pozdrapywałem. Mógłbym je lepiej zakonserwować, ale tak maskę całą przemalować, nie wiem. E, chyba za mało to. Zobaczymy, zobaczymy. Widzicie, takie dylematy moje dzisiejsze. Jadę jakiś opał kupić i wracam do domu jeść. I jeszcze raz zobacz, wtryskiwacze. Odpuszczam gaz. Dodaję gazu. Dzień dobry. Już z kuchni letniej. Musimy tu doprowadzić śniegiem. Poczekajcie chwilę. Śnieg roztopię, trochę przepłuczę patelnię. O kurczę, zmarznięte wszystko. U nas jest minus dwa teraz, trzy max. Nie. Także nie jest dużo, ale tam gdzie byłem, bo bliżej Trójmiasta, to jest po prostu zimno. No. Tam jest minus siedem teraz, w południe. Czyli w kulminacyjnym jakby tutaj, w kulminacyjnej porze dnia. E, co jeszcze? No z tym Cadillaciem, nie? Tak kusi, już mówiłem, kusi człowieka, żeby coś zmienić. Ale kurczę, no dobry samochód to jest i wiecie, nowy, kolejny nowy używany. A, dusza niespokojna i człowiek by coś zmienił. Sam nie wiem, dobra tam. Nie ma co się tu nawiedzać. Ogłoszenie w O L X-ie dam może tak. Nie? Zmieniłbym samochód.
Wiecie, że tak dwa lata to jest taki optymalny czas, nie? Na posiadanie jakiegoś samochodu, bo później się nudzi. Chociaż chyba najdłużej miałem Mitsubishi L dwieście w tej budzie takiego dwa tysiące siedem wzwyż. Bo chyba miałem z pięć lat, sześć. Zrobiłem nim dwieście tysięcy kilometrów. Ja kupiłem go jako używanego. Wstawię wam zdjęcie, jak wygląda. Może jeszcze mam w telefonie. Mam chyba. Eee, taki offroadowa maszyna. Dobra. Coś tu trzeba posmażyć. Może boczek smażymy. Boczek surowy. Niech się smaży, nie? O. A co tam? Co tu my mamy? Karkówka. Karkówka świeża, no ale mielone też. Trochę za dużo tego kupiłem wszystkiego. Słoninka zamarzła. A, to jest wołowo-wieprzowe, to też posmażymy. No, niektórzy widzowie mówią, że inspirują się moim tutaj odżywianiem i unikają wysokich węgli. No i bardzo dobrze. Pokażę wam, jak to niezbyt dobrze wygląda. Tak o, póki co. Usmażę. No i zjem. No i wracając do wątku samochodowego. Chociaż tyle, co zrobię, to dam w O L X-ie ogłoszenie. Jak się sprzeda, to się sprzeda. Jak się nie sprzeda, to zapomnę i będę jeździł. Chociaż zmieniłbym, no. No dobra, już nie zawracam wam głowy tym. Tak czy inaczej olej muszę zmienić szybciej niż samochód. W tym samochodzie, który chcę ewentualnie sprzedać, widzicie. Tu nie ma, że oszczędzam na czymś. Ktoś kupi, to będzie miał olej wymieniony. A oprócz tego być może nie sprzedam, więc będę miał olej wymieniony. Takie tam pierdoły. Nic ważnego. No dobra, to co widzowie? Chyba koniec dzisiejszego niedzielnego, sobotnio-niedzielnego filmu. Pokażę wam Nie, jeszcze domek. Domek tak wygląda. A oprócz tego jeszcze ktoś chciał taki filmik informacyjny na temat domu. To nagra na temat domu, jak, jak się żyje, co byśmy powtórzyli, czego byśmy nie powtórzyli. Mm, to jest druga zima, którą tutaj już żyjemy i tak dalej. No już jakieś tam pierwsze przemyślenia mamy e, i tak dalej. Więc kolejnym filmem będzie chyba film właśnie tego rodzaju, mówiący o domku na trudne czasy, drewnianym, małym, trzydzieści pięć metrów, w podstawie siedemdziesiąt pięć niby użytkowej, w sensie całości, a użytkowej tak naprawdę czterdzieści chyba pięć metrów, bo tak do, po, odliczając skosy jest powierzchni tej takiej prawidłowej do mieszkania. No dobra.